Następna podróż. Jadę do Augustowa. Miałem pojechać rowerem, ale tam nie było miejsca w drodze powrotnej, żeby rower zapakować. No i będę spał na polu namiotowym. Tam za, za pół godziny mam pociąg. Mam strasznie duży plecak. Jeszcze nie byłem tak z takim plecakiem dużym. No ale dam radę. No już jestem w pociągu przed czasem. No trochę waży te, ten plecak. Ale damy radę. No i tutaj kurde, już przyjechałem, idę tutaj na pole kampingowe. No fajnie, to jest sobie zagadałem z konduktorem. I co się stało, kurde, facet tutaj chciałem taryfą, a tutaj jest około dwóch kilometrów tam do tego, do mojego kampingu. A ten mi kurwa powiedział trzydzieści złotych za dwa kilometry. A ja mówię, czemu ta droga? A on powiedział, a bo to tam trzeba, trzeba kurde ten, okrężną drogę. Ja spojrzałem na nawigację, a to jest kurde prosta droga. <laughs> Nieźle, a później mi dwadzieścia pięć, no ale z tego wszystkiego idę piechotą, to dwadzieścia pięć minut tylko. No już, już jestem, to jest Camp Necko. Już się rozłożyłem, około tam ile zajęło. E, zajęło gdzieś około dziesięć minut, mam rozłożoną namiot dwójeczkę, to jest mój namiocik, powinno być ok. Taka dwójka, nie jest tak źle. Tutaj mam w środku materac. Dobra. Pięknie tutaj jest, kurczę. Wiecie, tam w lesie niedaleko, chyba sto ileś metrów od jeziora. No i udało mi się, bo szedłem około dwudziestu pięciu minut i zaoszczędziłem dwadzieścia pięć złotych. To... No to pole namiotowe to takie coś wygląda, nie? No coś tam samochody przy bramie. Tu stolikiem sobie się zjeść, tutaj to sporo jest kampingów, tam tutaj ta budka. Tam można kajaki pożyczyć, spływy. No tu siedzenie już dzisiaj zjadłem. No tam tutaj są rowery, nie? Widziałem, że można sobie wypożyczyć. No i tam dalej to jest... Można sobie się umyć, wykąpać. No to tak, jak to się przedstawia, kurde. Tutaj organizują spływy kajakowe. Kajaków nie wypożyczają, czyli trzeba konkurencji złapać. Następnie co tutaj jest? A, rowery, kurde, tylko że rower za cały dzień pięćdziesiąt złotych. To nie, muszę pomyśleć. Trochę drogo.
No, no, niezły spad, kurde, jest. O, i mamy już jeziorko, już jestem. Trochę jest, tam dalej jest hotel Warszawa. No, motorówkami pływają. Niezła zabawa. Kiedyś spróbuję. No, myślałem, że więcej osób będzie, ale tutaj tak dużo nie ma osób, bo dzisiaj jest kurde piątek. Niektórzy pracują dzisiaj, nie jest tak dużo osób. Pierwsza kąpiel zaliczona. Tutaj na skuterkach trochę szaleją. Jutro ja będę kajaczkiem szalał. O, dziewczyna sama coś tam robi, kurde. Czyta książkę? Niepoważna. Jak to kurde ładnie wygląda jeziorko teraz. Później jak zachód będzie jeszcze trochę. O, jaka laska, kurde, spaceruje z dzieciakiem. No, no, no. Ale kurde, woda ciepła, tak słońce daje, że kurde ciężko cokolwiek nakręcić jest. Już mam spodenki mi przemokły. Jakaś laska selfie robi. O, ale zasuwa.